Modlitwa za chorych i cierpiących w szpitalach.
Panie Boże, źródło życia, miłości i nadziei.
Przychodzimy dziś do Ciebie z sercem pełnym troski i błagania za wszystkich, którzy leżą w szpitalach, w bólu, w samotności, w niepewności. Ty znasz ich cierpienie, widzisz ich łzy, słyszysz ich cichy szept modlitwy. Gdy nocą wpatrują się w sufit, pragnąc choć chwili ulgi.
Boże, Ty jesteś lekarzem dusz i ciał. Przychodzimy prosić Cię o uzdrowienie dla tych, których dotknęła choroba. Dotknij ich swoją łaską, obdarz ich siłą, odwagą i wiarą, aby potrafili przyjąć każdy dzień z nadzieją i ufnością w Twoją dobroć. Niech ich serca nie ulegają zwątpieniu, lecz w Tobie znajdują spokój i ukojenie.
Panie Jezu, Ty, który uzdrawiałeś chorych, pocieszałeś strapionych i wskrzeszałeś tych, którzy tracili nadzieję. Wejdź dziś do szpitalnych sal, do każdego łóżka chorego, przysiądź obok tych, którzy cierpią, połóż swoją rękę na ich czołach, tak jak czynisz to z miłością, i daj im odczuć, że nie są sami.
Niech Twoje spojrzenie przyniesie pokój, a Twoja obecność przemieni ich cierpienie w drogę do odkupienia i światła.
Maryjo, Matko uzdrowienia chorych, otocz wszystkich przebywających w szpitalach swoim matczynym płaszczem. Bądź przy tych, którzy czują lęk, którzy tęsknią za domem, za rodziną, za zdrowiem. Niech Twoja obecność przynosi im pocieszenie.
A Twoje serce będzie dla nich przystanią w trudnych chwilach. Prowadź ich do Jezusa, który jest lekarzem duszy i ciała. I pomóż im odnaleźć sens nawet w cierpieniu.
Boże, błogosław lekarzy, pielęgniarki, ratowników i wszystkich, którzy służą chorym swoją wiedzą, troską i sercem. Daj im mądrość, cierpliwość i współczucie, aby każdy ich gest był znakiem Twojej miłości.
Niech ich ręce będą narzędziem Twojej uzdrawiającej mocy, a ich słowa źródłem nadziei i otuchy dla pacjentów.
Panie, spójrz też na tych, którzy są ciężko chorzy, którzy stoją na granicy życia i śmierci. Niech nie lękają się przejścia do wieczności, lecz czują Twoją bliskość i pokój w sercu.
Jeśli taka jest Twoja wola, daj im powrót do zdrowia, a jeśli wzywasz ich do siebie, otwórz przed nimi bramy nieba i przyjmij ich w swoje miłosierne ramiona.
Boże, błogosław także rodziny chorych, tych, którzy codziennie modlą się i czekają, którzy cierpią razem z nimi i wspierają ich w trudnych chwilach. Daj im wiarę, nadzieję i siłę, by nie tracili ducha. Nawet gdy leczenie się przeciąga, a odpowiedzi brakuje, niech wiedzą, że każda modlitwa i każda łza ma sens, bo nic nie ginie w Twoim miłosiernym sercu.
Duchu Święty, napełnij serca chorych pokojem. Otocz ich światłem, które rozprasza mrok zwątpienia. Niech w trudnych chwilach czują Twoją obecność, niech ich dusze odpoczną w Tobie, a ich serca wypełni nadzieja.
Niech każdy oddech stanie się modlitwą, a każdy dzień krokiem ku Bożemu uzdrowieniu i pełni życia.
Panie, dziękujemy Ci za każdy dar zdrowia, za każdy uśmiech i każdy oddech, który wciąż w nas trwa. Dziękujemy Ci za lekarzy, pielęgniarki i bliskich, którzy niosą pomoc, miłość i dobroć tym, którzy cierpią. Niech Twoja łaska spływa na wszystkie szpitalne sale. Niech Twoje światło rozświetla każdy cień bólu, a Twoje miłosierdzie niech dotyka wszystkich serc.
Boże, który jesteś miłością i nadzieją, otocz swoją opieką każdego chorego, każdego cierpiącego, każdego, kto leży w łóżku szpitalnym w samotności. Modlitwa za chorych i cierpiących w szpitalach.
Panie Boże, źródło życia, miłości i nadziei, przychodzimy dziś do Ciebie z sercem pełnym troski i błagania.
Za wszystkich, którzy leżą w szpitalach, w bólu, w samotności, w niepewności. Ty znasz ich cierpienie, widzisz ich łzy, słyszysz ich cichy szept modlitwy. Gdy nocą wpatrują się w sufit, pragnąc choć chwili ulgi.
Boże, Ty jesteś lekarzem dusz i ciał. Przychodzimy prosić Cię o uzdrowienie dla tych, których dotknęła choroba.
Dotknij ich swoją łaską, obdarz ich siłą, odwagą i wiarą,
Aby potrafili przyjąć każdy dzień z nadzieją i ufnością w Twoją dobroć. Niech ich serca nie ulegają zwątpieniu, lecz w Tobie znajdują spokój i ukojenie.
Panie Jezu, Ty, który uzdrawiałeś chorych, pocieszałeś strapionych i wskrzeszałeś tych, którzy tracili nadzieję. Wejdź dziś do szpitalnych sal, do każdego łóżka chorego.
Przysiądź obok tych, którzy cierpią. Połóż swoją rękę na ich czołach, tak jak czynisz to z miłością, i daj im odczuć, że nie są sami. Niech Twoje spojrzenie przyniesie pokój, a Twoja obecność przemieni ich cierpienie w drogę do odkupienia i światła.
Maryjo, Matko uzdrowienia chorych, otocz wszystkich przebywających w szpitalach swoim matczynym płaszczem. Bądź przy tych, którzy czują lęk, którzy tęsknią za domem, za rodziną, za zdrowiem.
Niech Twoja obecność przynosi im pocieszenie, a Twoje serce będzie dla nich przystanią w trudnych chwilach.
Prowadź ich do Jezusa, który jest lekarzem duszy i ciała, i pomóż im odnaleźć sens nawet w cierpieniu.
Boże, błogosław lekarzy, pielęgniarki, ratowników i wszystkich, którzy służą chorym swoją wiedzą, troską i sercem. Daj im mądrość, cierpliwość i współczucie, aby każdy ich gest był znakiem Twojej miłości.
Niech ich ręce będą narzędziem Twojej uzdrawiającej mocy, a ich słowa źródłem nadziei i otuchy dla pacjentów.
Panie, spójrz też na tych, którzy są ciężko chorzy, którzy stoją na granicy życia i śmierci.
Niech nie lękają się przejścia do wieczności, lecz czują Twoją bliskość i pokój w sercu. Jeśli taka jest Twoja wola, daj im powrót do zdrowia, a jeśli wzywasz ich do siebie, otwórz przed nimi bramy nieba i przyjmij ich w swoje miłosierne ramiona.
Boże, błogosław także rodziny chorych, tych, którzy codziennie modlą się i czekają, którzy cierpią razem z nimi i wspierają ich w trudnych chwilach. Daj im wiarę, nadzieję i siłę, by nie tracili ducha.
Nawet gdy leczenie się przeciąga, a odpowiedzi brakuje, niech wiedzą, że każda modlitwa i każda łza ma sens, bo nic nie ginie w Twoim miłosiernym sercu. Duchu Święty, napełnij serca chorych pokojem. Otocz ich światłem, które rozprasza mrok zwątpienia. Niech w trudnych chwilach czują Twoją obecność. Niech ich dusze odpoczną w Tobie, a ich serca wypełni nadzieja. Niech każdy oddech stanie się modlitwą, a każdy dzień krokiem ku Bożemu uzdrowieniu i pełni życia.
Panie, dziękujemy Ci za każdy dar zdrowia, za każdy uśmiech i każdy oddech, który wciąż w nas trwa.
Dziękujemy Ci za lekarzy, pielęgniarki i bliskich, którzy niosą pomoc, miłość i dobroć tym, którzy cierpią. Niech Twoja łaska spływa na wszystkie szpitalne sale. Niech Twoje światło rozświetla każdy cień bólu, a Twoje miłosierdzie niech dotyka wszystkich serc.
Boże, który jesteś miłością i nadzieją, otocz swoją opieką każdego chorego, każdego cierpiącego.
Każdego, kto leży w łóżku szpitalnym w samotności i lęku, niech Twój pokój przeniknie ich serca. Niech Twoja miłość